Hejka, dzisiaj witam Was po raz kolejny na moim kanale w odcinku. Dzisiaj jest ze mną moja siostra. Właśnie prosiliście mnie, żebym...
Na naszym kanale.
Znaczy tak? <laughs> Mój telefon, ale nasz kanał. Ty masz tak samo. <laughs> Dobra, ale zresztą nieważne. Prosiliście nas, żebyśmy nagrały filmik o tym, jak robić zabawki na choinkę. Mamy bardzo dużo różnych fajnych sposobów. O Jezu, zapomniałam rozgrzać kleju.
Mi się wydaje, że może zróbmy śnieżynkę.
Poczekajcie chwilkę. Z patyczków.
Tak.
<laughs> Dobra, będziemy teraz robić śnieżynkę właśnie z patyczków do uszu. Ja będę na razie pokazywać, a ty będziesz po prostu mówiła coś tam, jak tam będzie potrzeba. To jest naprawdę bardzo proste. To.
A ja zrobię inne zabawki, tylko
Bardzo proste. No, możesz właśnie też robić. Mhm. Tylko musimy rozgrzać gorący klej. Poczekajcie chwilkę, bo musi się klej rozgrzać. Zaraz do Was wracam. No dobrze, widzicie, jak widzicie, to już nasz, znaczy się nasz, tak, nasz klej gorący już się rozgrzał, więc dobrze. No to możecie troszkę tak te patyczki zrobić, żeby się rozszerzyły, to wiecie, o co mi chodzi, te patyczki. <laughs> Już nie wiem, jak to się nazywa.
dobrze.
No dobrze, dobrze. Nieważne zresztą. Okej, to teraz ostrożnie kleicie. Oczywiście to. Pamiętajcie oczywiście, pewnie zawsze w każdym odcinku to powtarzam, ale przecież nic, żeby robić takie rzeczy z gorącym klejem pod okiem osoby dorosłej.
Dorosłej.
No, właśnie tak.
My jesteśmy dorośli 11 lat.
No nie dorośli, nie jesteśmy przecież dorosłe, no dorośli ludzie mają, no nie wiem, 30 lat, no.
No nie.
Tacy, którzy pracują, a my nie pracujemy przecież. Chodzimy,
20 lat nasz brat już pracuje.
no, znaczy, no, możliwe, że 20, no nie wiem, nie znam się na tym,
20.
ale przecież, aha, możliwe, no.
Przecież nasz 23 ma i pracuje.
No zresztą tak. Więc może i 20 parę wystarczy, żeby być dorosłym.
Tak. Do nas właśnie dziś przyjechała cioteczna siostra.
No pamiętacie ta, która bez majtek chodziła. No i właśnie macie taką śnieżynkę. O, tylko pamiętajcie, aby ją dobrze skleić. Możecie ją jeszcze tam pokolorować, czy tam pomalować, ale ja nie potrzebuję, więc... No i później trzeba tą zawieszkę zrobić. Tylko właśnie jestem ciekawa, czy wiecie jak. <laughs> Bardzo mnie to ciekawe, czy wiecie, jak to zrobić. No dobrze, to poczekajcie chwileczkę, tylko ja muszę skoczyć po nitki, więc ja zatrzymam filmik, więc na chwilkę się rozstaniemy. Dobra, już zdjęłam, mam wstążkę taką, troszkę jest za długa.
Zrób mi jeszcze też jedno takie, dobra?
A śnieżynkę czy co?
Tak.
To możesz zrobić, bo ja...
Jak możesz, bo teraz właśnie jestem zajęta.
A ja też jestem zajęta.
Ale kiedy skończysz to?
No, wtedy będę zajęta też. Dobra, zobaczymy. Nieważne na razie. To... Sorry. No to... <laughs> Teraz to przywiązujecie do tego. Tutaj tak na środku, widzicie? O, na środku. No dobrze. Troszkę źle zrobiłam, że zatrzymałam. Nie wiem, czy wiecie, jak właśnie można zawiązać, ale najwyżej poprosicie po prostu osobę dorosłą, bo przecież i tak robicie to pod okiem osoby dorosłej.
Jak ktoś ma gorący klej.
No właśnie, właśnie. A jak nie, no to najmocniejszy klej, jaki ma w chacie.
Tak.
Dobra, no to wiecie co, to mogę wam jeszcze pokazać, jak się wiąże. Po prostu tutaj przewlekacie i teraz macie taką dziurkę. Skrzyżujecie, przewlekacie przez tą dziurkę. O, no i widzicie, na dwa razy.
Chciałam wam tylko powiedzieć,
Dobra, wezmę nożyce.
że jak wy nie będziecie widzieć nas przez długi, długi czas, to powiem wam od razu, że przeprowadzamy się.
No. No bo tam będzie trochę czasu właśnie, żebyśmy...
W czwartek.
Ten. Właśnie.
Mieliśmy w niedzielę, ale jednak w czwartek.
O tak. Widzicie, jakie fajne to jest na środku. Bo to właśnie o to chodzi. Właśnie my możemy ten klej gorący używać, bo wiecie, my jesteśmy troszkę starszy pewnie. No i właśnie, oczywiście jak ktoś tam jest rozważny i umie, no to jak najbardziej.
Ale po prostu my nie jesteśmy tak prawie dorośli, tylko nam mama pozwoliła sam sobie gorący klej.
No tak, no.
Mama o nas też się martwi, ale jak nam pozwala, no to my jak najbardziej to robimy.
No to wezmę tylko nożyce.
Na chwilę.
Dobrze, poczekajcie chwileczkę.
Jutro się z tobą żegnam.
Ale my sobie głupotki tylko czasami gadamy.
No tak. Więc no niestety, ale będziemy musieli jutro, wiesz, coś zrobić.
Tak, tak.
No to może jakąś pamiątkę zrobię. Ci. Albo ty mi.
Dobrze.
<laughs> Judyta.
No.
Chwilkę, muszę coś tylko powiedzieć.
Dobrze, zapomniałam wam pokazać, jak się wiąże, ale to będzie... O tak, będę wam pokazywać. No i po prostu wiecie, macie tutaj pętelkę i przekładacie tutaj przez tą pętelkę, która wam się wytworzy.
Mogę też, bo ja też już robię tą śnieżynkę.
Tak jak wiążecie po prostu to. Dobra, to możesz skoczyć po patyczki
Ile ich?
No 4. Może chcesz.
Ile masz tutaj?
Ja mam 4.
Cztery.
Więc weź 4. Poczekaj chwilkę. Dobrze, już wróciliśmy.
Jak to o tak, to gdy mam przykleić?
No tak. Dajesz gorący klej i tak.
Później o tak.
No i później.
Nie, ja to nie umiem.
Dobra, już ci.
Jedno tylko umiem. Oj, to kapie.
Tak? Aha, rzeczywiście, to nic przecież.
Mogę. Oj, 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 oj. Ja daleko jestem, więc mi też troszkę niewygodnie.
O. Kabla nie wystarczyło.
Tak.
No dobrze, to tylko na środku.
No to ja nie wiem, gdzie jest ten środek.
No to widzisz.
No widzę, widzę, ale no. Już zrobiłam, jak zrobiłam.
No dobra, no.
Nic więcej.
Okej, to może poczekać chwilkę. No dobrze, no to zawiązane. Jak zawiązane, to obcinacie nadmiar. Oczywiście. Tylko to troszkę może zająć.
I o tak teraz.
Tak, właśnie. Tak. Dobrze.
Sorki, ale ja tutaj muszę trzymać to.
No, oczywiście. No. I teraz możecie powiesić to na choinkę. Możecie to powiesić na choinkę, jak zawsze. Ja sobie zawieszę gdzieś w tym miejscu. O.
A ja nie potrzebuję.
O, widzicie? Jest tutaj.
Oj, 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 no to wpuszczam.
Już tutaj mam wiele zabawek, które właśnie robiłam sama. Niektóre robiła nasza babcia. Niektóre robiła moja siostra, ale głównie robiłyśmy je razem.
Tak.
I tam moja babcia z parę zrobiła.
No ile to?
Nie wiem, no nieważne przecież to...
Ale ona tylko dwie zabawki zrobiła, a my zrobiliśmy no, całą całość.
No tak. Mamy całą całość. Jeszcze mamy dużo, dużo więcej, tylko że nie zawiesiłyśmy ich, bo po prostu już nie było miejsca, bo mamy na razie taką małą choinkę, ale później jeszcze tam na Wigilię, na Boże Narodzenie będziemy mieć większą dużo.
Tak. W nowym domu, bo będziemy mieli 4 piętra.
No właśnie. No tak, tak, znaczy się.
Ale jak mnie nie będziecie widzieć, no to przyznam się. Bo moja siostra mi pomaga się zbierać, bo nasze rodzice jednak stwierdzili tak, że
Że mama pojedzie z tobą, czy co?
nie wiesz przecież tego chyba,
No tak, zresztą.
bo mnie mama tak mówiła, bo siostra do mnie będzie raz w tygodniu przyjeżdżała, w sobotę i w niedzielę, bo nasze rodzice się pokłócili i siostra teraz moja Będzie żyła z tatą, a ja z mamą.
No właśnie tak.
I będą przyjeżdżać tata mój i siostra do mnie. Będziemy na pewno nagrywać. Ale w następnym... Wiesz co, od razu ci powiem. Jak będę już tam mieszkać, tak? No to wtedy będziesz mogła do mnie, bo my tam się nie wyrobimy w tą sobotę albo w tą niedzielę.
No.
Po prostu wtedy wyrobimy się w następną sobotę.
No. No, ale właśnie to jest słabe, że nie możemy poprosić naszych rodziców, że na przykład ona, moja siostra zostanie po prostu ze mną, a na przykład mama tam z naszym jeszcze większym rodzeństwem, bo mamy bardzo dużo rodzeństwa, więc pojadą tam po prostu tak.
Tak.
No, ale jakoś, no, jakoś nasza mama dała radę, więc już zostajmy przy tym, a mój tata po prostu, nasz, znaczy się, po prostu no nie chce mieć dużo osób i dlatego, bo woli mieć maks jedną osobę ze sobą. Bo tak jest, że chyba woli być sam. Ale no przecież to nie szkodzi.
No nasze rodzeństwo będzie mieszkać z babcią.
Mhm.
A plus się nasze rodzice pokłócili, kto będzie tutaj mieszkał, kto będzie tutaj mieszkał.
No. Też to nie ma sens.
Ja prosiłam bardzo mamę długo, żeby my się z siostrą i z mamą bez taty przeprowadziliśmy, bo ja nienawidzę naprawdę taty. Bo on mi zawsze dokucza.
Dziwne. To dziwne, ale możliwe. Nie mówię, że nie no.
Dobra, udała mi się taka śnieżynka.
A, no to bardzo dobrze, dobrze.
Dobra. I teraz zawieszak.
No to masz wstążkę, zawiąż tam. Nie mam czasu.
A ile obciąć?
No to nie wiem, przymierz je.
A mogę dwie śnieżynki zrobić?
Czekaj. No dobra, możesz to. Oj, no tyle tutaj obecnie.
Dotąd?
No tam, żeby nie uciąć mi palca, no. Dobra, może być tu. O, okej, to masz.
Jak to przykleić, bo ja nie umiem.
No przywiąż.
Jak? Bo ja nie umiem przywiązywać.
Ja jestem zajęta, więc nie mogę. Czasami tak mamy.
O nie.
A nie mam żadnego serca, żeby odrysować, o Jezu. No dobra. Spróbuję sama je narysować. Wiecie, jak wygląda serce, więc nie muszę pokazywać, ale... <laughs>
A po co chciałaś odrysować serce?
No bo ja robię dekorację przecież.
Dobra. Poczekajcie, a ja pomogę mojej siostrze, dobra? No dobrze,
Thank you very much.
już tam pomogłam mojej siostrze, więc przechodzimy właśnie do dalszej części.
Dobra. My dziś na basen mamy jechać.
No. Na najdurniejsze na świecie <laughs> zajęcia.
Dobra. No to teraz mi się wydaje, że ja... Co ja chcę jeszcze zrobić?
No dobra, niech będzie, nawet mi się w miarę nieźle udało, więc to jest już coś.
Co ja jeszcze mogę zrobić? Albo zróbmy to butełko na kredki.
No dobra.
A wiesz co najlepsze? Zaraz chwilkę. Wczoraj byliśmy w tej Ikei, no
No dobra, to... Okej, no to ja już wam mówię, jak to zrobić.
i
No to macie serce i wycinamy. No to wycinamy. To wytnijmy sobie.
tak jakby
Dobrze, to ja już to wycięłam. O, takie. Już mogę normalnie postawić, rozumiem.
mogę zrobić sobie bransoletkę?
Trudno, że nas nie widać z tego. Pewnie nie będziesz nosiła, więc nie wiem po co.
Będę.
No okej, to takie nam wyszło serce. I dalej mamy drucik, sobie bierzemy.
Albo inny kolor, bo tego już nie ma.
No, ale i tak lepiej nie, bo to jest tylko marnowanie. Ja wolę, żeby nie robić nic. I teraz po prostu bierzecie drut i na serce nakładacie.
Tylko coś innego zrobię.
Dobra, bierzemy gorący klej i stopniowo, pamiętajcie, stopniowo przyklejamy tą drut, bo jak będziecie tak naraz, no to się oparzycie, bo klej gorący, jak sama nazwa po prostu wskazuje, jest bardzo, ale to bardzo gorący. Więc no wiecie, lepiej uważać, dlatego mówimy, że pod okiem osoby dorosłej. Dobrze, na razie mi wyszło coś takiego. No, coś mi się tylko odkleiło, bo ja wam pokazuję. Ale przejdźmy za chwilkę do tego. Ja tylko to skończę.
Może tak.
Przepraszam, że się wtrącę na chwilkę, ale muszę wam coś ważnego powiedzieć. Że po prostu to musicie poczekać, aż wyschnie, bo ten klej jest taki ciepły i później możecie się naprawdę też oparzyć. Więc, ale przejdźmy do roboty. Dobrze, to chyba ostatnia porcja na dzisiaj, że w sensie, że tutaj. Jeszcze oczywiście będziemy robić ozdoby, tylko ostatnia porcja kleju. <laughs> O to mi głównie chodziło.
Tak. O tak mi się udało.
O, ładnie. No i właśnie macie takie coś i jak już macie taki malutki kawałeczek, no to dobrze, to ja tylko odetnę.
O, potrzebuję sekundkę nożyczki.
I odcinacie.
Dobra.
Dobra, już masz. Tam chyba troszkę za dużo odcięłam, znaczy za mało się znaczy. O, nie, dobrze, nam wszystko jest dobrze, okej.
Ale coś za mało tego odcięłam.
No dobrze. Jeszcze tutaj dokleję.
Albo to się zrobi, bo mam pomysł, co z tym zrobię. A to będzie większe chyba. Tak, to będzie większe. Dobra, dobra. I wiesz, że do nowej szkoły będę chodziła. Nie z tobą już.
Mhm. Dobrze, to później weźcie zestaw do paznokci. Mam taki.
Ja nie rozumiem, czemu nasz tata tak zdecydował, że my mamy się wyprowadzić.
Tutaj.
No dobra, my się wyprowadzimy z mamą.
Taki mam.
A czemu wtedy tata powiedział, już nie będziecie chodzić do tej samej szkoły? Po prostu tego nie rozumiem.
No
No dobra, wyprowadzić się, ale do szkoły, chociażby w szkole się spotykaliśmy.
dobrze, to ja mam już takie serce. No i tylko wystarczy, no to tak doczepić.
Potrzebuję. No to masz jeszcze wstążki jakieś?
No chyba nie. Może już nie mam.
O nie.
No dobrze, to z tego.
A będą chyba potrzebne nam.
Mam. Jak się skończą wstążki, no to skoczę po sznurki.
A są sznurki?
No ja gdzieś tam mam. No dobrze. Już troszkę długo trwa ten nasz odcinek, ale no na to się nie poradzi nic.
Nawet z godzinę może trwać, powiem.
No właśnie.
Albo z dwie. My nie wiemy, ile on będzie trwać, bo my dużo dekoracji robimy.
No. Tak, bo właśnie my możemy dużo dekoracji robić i chcę wam po prostu pokazać to. No nie musicie wszystkiego oglądać, nie zmuszam, ale no fajnie by było, żebyście zobaczyli, jakie mamy propozycje. Mówię to właśnie dosyć wcześnie, bo ten odcinek będzie naprawdę bardzo długi. Mówię to dosyć wcześnie, żebyście właśnie to.
Sekundkę, coś muszę powiedzieć.
Dobrze, to tylko nalewacie. No dobrze, ja już to przycisnęłam, bo to trzeba tak przycisnąć sobie. I teraz lejecie klej na tutaj, na to i po prostu przyciskacie, tylko że z drugiej strony.
Jeszcze mamy 5 minut.
Z drugiej strony właśnie zapomniałam <laughs> dopowiedzieć, że z drugiej strony to musicie to tak przykleić. I jak to już przykleicie, no to o, wyjdzie wam takie coś. Sorry, bo mam czkawkę. Ja oczywiście nie przykleiłam tego, ale już to przyklejam. O, ja już to przykleiłam.
Bo kiedy oglądamy filmik, jak zrobić ozdoby, no to nie ma tam. I hejka, robimy tą ozdobę, robimy tą ozdobę. My nawet nie pokazujemy, jaką ozdobę mamy, jaką ozdobę robimy.
No tak. No. Dobrze, to ja już mam takie, o. To już to jest skończone. I jak zawsze to powieszamy to na choinkę, więc ja to będę już powieszać.
No. Nawet całkiem ładnie się prezentuje.
Mi się druga udała. Dobra, no to już musimy kończyć na tym.
Niestety musimy właśnie kończyć. No, wrócimy do Was właśnie w kolejnym odcinku. Tylko wyślemy ten. No dobra. Więc teraz robimy co?
Pa! Pa!
Pa!